Państwo, jesteśmy na cmentarzu Orląt albo Obrońców Lwowa. Jak wspomnimy historię, to w osiemnastym roku, tysiąc dziewięćset osiemnasty rok, pierwszego listopada, Lwów obudził się pod flagami ukraińskimi. To był szok dla Lwowa, tym bardziej, że jednostek wojennych polskich nie było we Lwowie. W trakcie pierwszej wojny światowej przeniesiono ich tam bliżej do Włoch. Natomiast pułki ukraińskie to były, mieli, miały zaplecze, magazyny broni i swoje koszary. I w trakcie, jak powstała w Krakowie komisja likwidacyjna, która miała złożyć pełnomocnictwo władzy politycznej, państwowej na ręce polskie tutaj we Lwowie, ta komisja jeszcze do Lwowa nie dotarła, było bezkrólewie i strona ukraińska była dobrze przygotowana do tego, bo w trakcie pierwszej wojny te pułki ukraińskie przećwiczyli, w ogóle powstawały organizacje polityczne, niepodległościowe, było dowództwo i y, zrobili wszystko, żeby tą władzę podnieść z lwowskich bruków. I tak się stało, że Lwów był już pod ukraińskimi sztandarami. Zachodnia Ukraińska Republika powstała i tak. I słuchajcie, podniosła głowę młodzież, studenci, gimnazjaliści pod dowództwem oficerów rezerwy, ich było kilka osób, nieliczni oficerowie rezerwy. Powstały takie ogniska, najpierw szkolenia, a później oporu, szkoła Sienkiewicza, szkoła Konarskiego, to dzielnica Kolejowa, tam mieszkali przeważnie Polacy. I te dzieci, bo tutaj leżą dzieci, na tym cmentarzu trzy i pół tysiąca ludzi pochowanych jest, dwa i pół tysiąca z nich zginęli w walkach ulicznych, siedemdziesiąt procent z nich nie mieli dwudziestu lat.
Syn Polski.